Jestem w miejscowości Biograd, jeżeli dobrze zapamiętałem. Takim małym tranzytem. I miejscowość jak miejscowość. Taki drugi Kołobrzeg. Są palmy. Jest na pewno w innych miejscach troszeczkę bardziej ładnie. Bo tutaj jest po prostu tłum różnych łodzi, łódek, motorówek. Ale słuchajcie, załapałem się na jakiś koncert ptaków i powiem wam, że przypomina mi to, że przypomina <laughs> właściwie, no tak sobie wyobrażam raj za czasów Adama i Ewy. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze słychać, jak ja słyszę. Nie wiem, tak jakby zgromadzenie jakichś ptaszków na tych drzewach i to tylko tutaj. Nigdzie indziej nie słyszałem ich. Po prostu coś niesamowitego. Może przemieszczę się dalej, żeby było bardziej słychać. No niestety motocykl zagłuszył troszeczkę. Zwiedziłem dużo już tej Chorwacji, ale z takim miejscem się nie spotkałem. Naprawdę, uwierzcie mi. Nie wiem, co mam myśleć. Co te ptaki tu kombinują? Nawet nie wiem, jak wyglądają. Nie sądzę, żeby to były wróble. Ale może z jakiejś rodziny wróblowatych. Coś niesamowitego. Być może natrafiłem na jakiś festiwal ptasi.